Strony Hetex i dzisiaj coś niemożliwego. Wypadła mi Sandy z malutkiej skrzyneczki. Kiedy już zauważyłem to kręcącą się postać, to się naprawdę mam Sandy. Oje. Niemożliwe to jest. Gdyby z tej skrzyneczki padł Leon, to już by było naprawdę straszne. Ale mam Sandy. Co jest? Okej. Jest nowa postać. Pooglądamy Koksa. A, zapomniałem wysłać mu zaproszenia. Co to będzie za oglądanie, jeśli nie wysłałem mu... O, jest super botem. Ma fart. Okej.
Z czego to padło?
Z małej skrzyneczki. A, jest super bossem. Właśnie, dzisiaj są te specjalne. To jeszcze sobie otworzymy. Dzisiaj może jeszcze będzie odcinek z kilkunastu skrzyneczek openingu. Właśnie chciałem pozbierać skrzyneczki na opening, ale no co tam, jedna skrzyneczka to nic nie zmieni. A jednak dużo zmieniła. Bardzo. Mam już dwie legendy. Teraz jeszcze otworzyć pełno skrzynek i... Ale jak on ich zabije, to wiecie, że oni będą się tu respić. Boże, no właśnie. Wtedy spotka ich bocik, który i tak im dużo zada. No dobra. Ile trzeba wytrzymać, żeby wygrać? 2 minuty 15. Na razie minuty 25. Wytrzymał. Zaraz z nim zagramy. Okej. Nie, ten bocik zniszczy tego 8-bita. Nie udało się. I tak zaraz dostanie. Dobra, on już chyba, że jakaś super mu wjedzie na ryj. Ten go przyciągnie, szelka wejdzie, ale oni nie mają szelki, a więc on już to wygrał. No już jest 2 minuty. 2 minuty. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Wygrał. Teraz tylko idź się zabić.
Pamiętam, jak ja byłem El Primo. To ja się po prostu w nich wbijałem jak nie wiem co. Siekę z nich po prostu robiłem. Masz jeszcze, panie, 21 tysięcy HP. 18, 17 tysięcy, 16, 15 tysięcy, 14, 10 tysięcy HP. Dobra, on już przegrał w natarciu z dwoma 8-bitami. No i już czas go zabija. No i umarł. Nie dożył. Napiszę mu XD. XD. No. <laughs> Gra? Grasz? Opuśćmy go. On chyba nie ogarnie tego, że wydropiła mi Sandy. Okej. Zacznijmy więc grać. Internet zawsze mi dopomoże. 900 HP, ale już potem to będzie bić w multum dużo. I ma spory zasięg naprawdę ta postać. Ale ma malusieńko HP. Na dwa hity ma praktycznie mnie Piper. Dobra, chodźcie się. A teraz tego. Dawaj, dawaj, nie wyjedziemy mu. Nie podchodź, Bibi, bo cię jeszcze ten Rico zabije. Po 1260 już klepie. Ale tutaj jest kruków. Na szczęście boi się mnie. Nie podłaź do tego kruka, jak cię zatruję, to zginiesz. Dobra, moja Bibi ma krótko. Nie, Piper na draga. No mój teammate. Jak widzicie, ja teraz też mam drażki. A więc powinni się mnie ludzie bać. Dobra, zabite. Idź po to, Bibi. Tu mamy burzę. Łohoho. Łohoho ijo. Dobra, w dwójkę na drażkach lecimy na niego. Lecimy.
No i Wiktory. Wygraliśmy. Pierwsza gierka Sandy wygrana. Plus 9. Ciekawe, czy na solo gdybym zagrał. O, a właśnie. Ja chcę to zagrać na 20, ale ja zabiorę Mortisa. Nie, bo go szybko zabiję. Na przykład Bull będzie teraz bossem. Dajmy taki przykład, to ja muszę mieć dużo, no, a ona ma też pieniążki. A więc to też będzie dla nas straszne. Ona kogoś ta... O, widzicie? Na hita mnie praktycznie zabiła. Czy to mnie widzi? Oby nie. Dobra, biorę ją w kozi róg. I nawalam, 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 nawalam. Bum, używam ulta, nawalam, nawalam. Dobra. Ona jest jeszcze opluta przeze mnie. A to dobrze. Nie no, mało ma HP. Nie powiem. Ona stoi w jednym miejscu i przez to ma tak trudno. Gdyby ona miała Star Powera, że jak zniszczy się jej działko, to wtedy ma tego. To wtedy z działka lecą te bomby, to by było straszne. Dobra już. W minutę ma już połowę. No to już łatwo pójdzie, z góreczki pójdzie. Mam jeszcze szelkę. Ja ją tak dojadę po prostu, kurde. Kilka popgena shotgunnerowców i... No, ale długo trzymaliśmy się przy życiu. Już w ogóle minuta tyle. Ona ma tak mało HP. Dobra, skacze na ciebie. Dobra, teraz już giniesz, śmieciu. Giniesz, rozumiesz? Giniesz. Dobra, szelka, szelka. No i jakaś tam szelka musi ją rozwalić. Tak. Wbiła się i rozwaliła. Czy to będzie mój najlepszy czas, jaki zrobiłem w walce z botem? Tak nagle Leon. To by było straszne. Na odcinku dwie postacie. Ach. Piękne. 5 gemów jeszcze. Ale to jest cudne. Dobra.